Witam na live'ie. Mam nadzieję, że będzie pozytywny odzew. Wiem, że ciągle jest to samo, że ciągle misje z bunkra, sorry, ale no... Chcę zrobić ten tatuaż U F O, a niestety, jak patrzałem, nie da się tego zrobić bez... Bez tego, no... Bez zrobienia tych sześciuset misji, nie? No bo jak zrobisz sześćset misji, wtedy ci się odblokowuje, wtedy się odblokowuje możliwość zrobienia misji sekretnej z tym jajem obcych. Jak zdobędziesz jaje obcych, to już jest połowa sukcesu do, do, do tatuażu U F O. No bo inaczej go nie zdobędziesz. Bo, no bo jak chcesz go zdobyć? Ja się nie bawię w kupowanie konta kogoś tam, bo to jest bez sensu, bo to jest ryzyko. Bo ten ktoś cię może opierdolić, raz dwa. Abusia, dzięki, na zdrowie wszystkim, co to oglądają. I tak jak mówiłem, jak miałem jeszcze stare konto na PlayStation, te moje drugie, to tam gościu mi proponował. To to było modowane konto, że mogę kupić jednego za tyle i tyle. Wie ile? Mówi tysiąc dwieście złotych. Mówię, kurwa, co? Jak ty jesteś kurwa, bo ty jesteś naprawdę chory człowieku, tysiąc dwieście za takie konto? Ja za to konto, co mam teraz, kurwa, to dałem dwieście siedemdziesiąt złotych, a nie, kurwa, nie, nie, nie dwieście, a nie tysiąc dwieście. Za tysiąc dwieście to jakbyś sobie dobrze poszukał, to dostaniesz Playa czwórkę, dostaniesz Playa czwórkę. Może, może tego F A, F A, A, ale nie Pro, ten, bo P S pięć wszyscy nie byś nie dostał, ale P S cztery już byś może miał jakąś. Byś sobie grała, nie, kurwa, konto od gościa, którego nie znasz. Jeszcze nie wiadomo, czy się nie opierdoli. Tego na razie, sorry, jest, jest to, co jest. Są misje z bunkra. Pomów nie odpada, trudno. No, ale wiem, że są premia u Martina. Chciałem zrobić materiał, ale no na, na razie ważniejsze jest to, bo zrozumcie. Tatuaż U F O jest, to jest rzecz, która nie jest za pay, nie, nie jest w G T A Plusie, że ją że kupujesz G T A Plusa i masz to. Masz na przykład jakąś kurtkę czy coś. To jest rzecz w grze, która jest nielimitowana czasowo, ale trudna do zdobycia. No bo ja mam komuś to wytłumaczyć. Nie da się tego inaczej wytłumaczyć, no bo po prostu tego się nie da zdobyć tak hop, masz kurwa, nie? Tak to nie działa.
Ja wiem, że może być nudne to oglądanie tego, co ja robię, no ale innej metody na, na, na to nie ma.
Say something! What's your problem?
Wiem, że to nie przyciągnie nie, nie, nie wiadomo kogo do ekranu.
What's your
Będzie chciał patrzeć.
Get down! This is the end! Are you all right? I gotta reload! No, no! Think you're hard, do you? You got an issue with me? Put the weapon down!
Wiem, że ja robię kanał o G T A, no to są materiały o G T A, tylko że no, może się to nudzić, może niektórzy odsubują, niektórzy zasubują. No to tam nie ruszać. Ludzie. I tak, ja będę miał te tysiąc subskrypcji na tym YouTube się tak naprawdę się słabo zarabia, bardzo słabo. Ja bym chciał zobaczyć kanały niektórych YouTube, youtuberów, jak taki Bachus czy ktoś, o, o, on ma dwieście sześćdziesiąt tysięcy subskrypcji, nie? Tylko że niektórzy tacy więksi jak Yoshi, Vini, tacy inni to mają, oni nie żyją z tego, co zarobi, tego, co daje im YouTube, tylko oni zarabiają z tego, że mają donaty, współpracują z jakimiś tam się, jakimiś tam stronami, innymi cudami. I z tego jest siano. Bo z YouTube'a to też się zarabia, ale to są kurwa groszowe sprawy. A Bachus jeszcze nie słyszałem, żeby gdzieś polecał jak, jakąś Enebę czy coś, a Vini już poleca, już. A, są, a to są bardzo podobne kanały. No tylko że Vini pokazuje twarz. Po, no, pokazał, że... No, dobra, po, po, on powiedział, mam na imię Bartek, mam dwadzieścia osiem lat. Bo tyle powiedział sobie. Powiedział, jak ma na imię i ile ma lat.
Got it.
Ale to jest chuj. Bo sponsor chce wiedzieć, kto jest po drugiej stronie.
In the air above Los Santos as
Oni nie chcą jakiegoś tam Ruska czy chuj wie. Nie, nie chodzi o to, że Ruska, źle powiedziałem. E, oni chcą człowieka, oni chcą wiedzieć, kto jest po drugiej stronie ekranu. Kto kurwa to nagrywa. I co ty nagrywasz? A wiesz, to są, bo kanałów o G T A jest od chuja. Masz takie jak moje, gdzie które prawie nagrają wszystko, co jest w G T A. Wszystko, co, co się da.
Buch to nagrywa wszyściutko. Ten też nagrywa wszystko. Ten też nagrywa wszystko. No ale kurwa. Tak się nie da. Co wy myślicie, że co? Że wszyscy ci youtuberzy śpią na pieniądzach? Nie. Oni też musieli, kurwa, oni też od czegoś zaczynali. Ja już pokazywałem, że w tej grze można, kurwa, praktycznie wszystko. Wszystko, co, co, co się tylko chce. No bo G T A to jest po prostu, kurwa, kopalnia kasy. W ogóle gry Rockstara to jest kopalnia kasy, bo są... Rockstar robi zajebiste gry i tu nie ma nic do, nic do rzeczy, ale G T A to już maszynka do robienia hajsu, no bo to jest maszyna do robienia pieniędzy moim zdaniem i nic, i, i, i nic więcej. Oni tak już dawno każdy to gra w G T A i to już nie, że tam jakiś tam, że sobie wszedł, pograł, tylko że robi materiały na YouTube'a o jakiejś tam treści, na przykład, nie wiem, glitche, sposoby na kasę, albo ukryte miejsca, albo jak wejść, albo jak wyjść skądś, albo jak, nie wiem, zrespić sobie pojazd, czy cokolwiek. Po prostu nagrywa G T A i pokazuje, co w tej grze można zrobić. To po prostu, no... Ja o tej grze już trochę wiem i nie, że ktoś mi powiedział coś. Kurde. Ludzie. W tej grze jest tyle bugów, a to jest gra za, a to jest gra z dwa tysiące osiemnastego roku i ja już mówiłem, że się nie dziwię, że czasami zawiesza, coś się dzieje, bo po prostu, no, te serwery chodzą praktycznie no, non stop, non stop, non stop. A Rockstar, kurwa, no,
Bing?
już z graczy wy, wydusił co, co się tylko dało, no bo, wiesz, ja nie jestem Bachus, czy kto inny, kurwa, że nagrywam wszystko, co jest w tej, kurwa, grze. Ja nagrywam tylko to, co się opłaca. Sposoby na level, na to, albo nie wiem, jak zdobyć poziom, jak zarobić kasę, jak gdzieś wejść, jakiś glitch na coś. Takie różne pierdoły, nie? Ja sobie, ja sobie, ja sobie, ja sobie tak pomyślałem, mówię, kurwa, żadnego materiału nie było tyle wyświetleń jak, jak tutaj. Żadnego jeszcze nie było tyle wyświetleń, co, co teraz. No bo Ja zauważyłem, że niestety no Bachusowi się skończył content w Red Dead Online, ale no... Bo Red Dead to jest... Red Dead a G T A to jest zupełnie, in, zupełnie inna gra. Tego samego studia, tego samego, wy, tej, tego samego wydawcy, tylko że... Kurwa, no niestety, tam już, tam już kontentu nie, nie ma. Przynajmniej dla takich, co nagrywają, wiesz, no normalnie, że nie, że nie nagrywają glitchy, nie nagrywają trzeci, nie, nie, nie wiadomo czego, nie? Ja wiem, że się to komuś może nie podobać, no ale no niestety, jest jak jest. I wam powiem tak, ja nie będę ukrywał, jak mi się uda gdzieś znaleźć, to może wam podlinkuję link do jednego, moje, do jednego z moich kanałów, do którego niestety nie mam dostępu, bo też miła osoba, tak samo jak w przypadku konta PlayStation, na którym miałem w chuj trofeów. I cały czas to konto jest, tamto konto też jest, tylko że nie mam do tego ani, ani do tego dostępu, nie? Ale na, na tamtym miałem dwieście subskrybentów. Ja mówię sobie, nic nie robiłem, żeby to konto się rozbudowywało. A tu patrzę, taki przyrost, dwieście subów. Mówię, co tu się dzieje? A to był, a to był kanał tak naprawdę o figurkach z anime. Ja sobie zbieram. No na kanale jest parę figurek, co nagrywałem, ale tam robiłem filmik, gdzie była taka biała półka i tam było pełno, pełno figurek. I było, na, i było nagrywane, bo ja sobie kiedyś, bo ja sobie kiedyś to zbierałem. Mówię, no chuj. Patrzę, kurwa, no wyświetlenia są. I to nie małe. No bo ja myślałem, że ludzi to nie... Ja, ja myślałem, że ludzi takie figurki, takie lalki to nie interesują, no ale wiesz, no patrzę, wyświetlenia są, lajki są, ale fajne komentarze. Nie jakieś tam, że co ty za gówno zbierasz czy coś. Są fajne, przyjemne komentarze. Że jak się chciało to, to czytać. Kurwa, twarz. No ale się skończyło. Bo ktoś postanowił, że mi to konto za, zapierdoli i chuj. O dziwo nie jest nic pozmieniane, bo jest ta sama grafika, co ja miałem ustawioną.
Jest ta sama grafika. Jest ten. Filmy też są, bo nie są pousuwane, ale się nie mogę zalogować, bo patrzę, kurwa, mail jest zmieniony. No i jest chuj. A jeden mnie pomylił z Unboxalem. Kurwa co? Bo se, bo se, bo, bo se zrobiłem taki kurwa taki nick na, na kanał. Mówię, gościu, Unboxall to mnie nie, nie, nie interesuje, jako wiem kto to jest. On też robił filmiki, bo wiara mu przysyła paczki, ja sobie zrobiłem taki, można powiedzieć nawet, że taki sam nick, nie? No i sobie, no, no i sobie kurwa zrobiłem, no i patrzę, kurwa, nie wiem, czy wiarę przyciągnął ten nick, czy co, ale filmiki miały po dwa tysiące wyświetleń niektóre, a ponad pięć. Ja wiem, że się można obrazić, że można to, sro, owo i w ogóle wszystko inne, no ale ja nie chcę się po, powoływać na znak, na znak towarowy, tylko sobie zastrzegł markę, znak, który sam wymyślił i że nie, że nie wolno, bo będą za to jakieś kary. Po prostu ludzie kopiują od jeden kopiuje od drugiego. Co mam więcej powiedzieć? Że co, że jest, że jestem, ja jestem zwykłym człowiekiem jak każdy inny. Chodzę do roboty, pracuję. Chuj. A ja, ja, ja nie jestem na Bachus, że kurwa zarabiam z donate'ów czy z wyświetleń, bo mam za mały kanał. Ja to robię dla fanów. Nie, żeby kurwa za, zarobić. Kurwa, Bachus, ty się lepiej ogarnij, bo to moim zdaniem nie o to w tym chodzi, żeby kurwa zarobić na czymś, kurwa. Nie na wszystkim trzeba zarobić, kurwa. No bo zapamiętajcie, ja wiem, że wszyscy, wszyscy mówią, przecież ty nagrywasz dla hajsu, albo nie dla fanów, że ci się gra podoba, nie, że jesteś fanem. Nie, nie, nie. Nie, Bachus nie, nie, nie pierdoli, że on to na, nagrywa dla, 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 dla fanów. On ma w dupie G T A. On po prostu inwestuje siano, jakie ma, w sprzęt. Bo co, oni powiedzą, że on jest fanem PlayStation i fanem Rockstara. No kurwa, ja się nie dam, kurwa, zrobić w chuja, że on ma tam P S Portal i inne, kurwa, coś inne cuda. A mówią, że a wszyscy pierdolą, Bachus siedzi w domu, on nic nie robi. No to kurwa, skąd ma na to wszystko? Przecież sam powiedział, że z YouTube'a mu nie starczy. To co?
Taki z niego youtuber, że nie stać go na gównianą kartę graficzną, no do chuja pana, no weźcie się ludzie obudźcie. Każdy musi iść do pracy, nawet taki Bachus. Bo skądś musiał zarobić na to wszystko, przecież nikt go... Dobrze, może sobie zbierał z donatów, ale ja nie, ja wątpię w to, żeby P S pięć Pro, które on kupił, by mu kurwa starczyło siana na nim. Wątpię w to chuj. Ja sam wiem po sobie, bo kiedyś zbierałem i, kolek- i też zbierałem edycje kolekcjonerskie. Są chyba nawet film, filmy na kanale. No na tym kanale, nie na tym drugim. Są, są. Więc jak ktoś chce, a mi nie wierzy, no to proszę bardzo, ale ja wam powiem tak. Wszystko kosztuje. Nie ma rzeczy za, za darmo. Jakby było za darmo, to by ten świat był za, za, za piękny. No bo produkujesz, oczekujesz, pracujesz, tworzysz, oczekujesz za to, co, co robisz, jak, jak jeść, jak, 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 jakiegoś tam wynagrodzenia, nie? Nie wiem jakiego, czy dużego, czy małego, ale każdy za swoją twórczość oczekuje jakiegoś tam wynagrodzenia, nie? Niestety, no nie ma tak, że coś jest za, za darmo. Sony produkuje gry. I oni chcą za, za, za te gry siano. No to to jest oczywiste, no ale no ty produkujesz filmy, i to też ci płaci za to, że stworzyłeś film. Mi się jeszcze nigdy nie zdarzyło, żebym kurwa... Ja nie traktuję YouTube'a poważnie, no bo do tego musisz mieć czas, miejsce i sprzęt. YouTube nie jest dla każdego. Niestety nie jest dla każdego, no bo nie każdy sobie może pozwolić kurwa, na, na, na takie coś. Bo to nie jest tak, że się komuś wydaje, że o, jak ja, że sobie... Bo ja nie, bo ja nie, ja nie mam nagrywarki, ja nie mam tego, bo mnie na to po prostu nie stać. A ja się śmieję, zajebisty mikrofon. No kurwa, no ja nie, ja mam to w dupie. Ludzie, patrzcie na siebie. Ja chociaż się staram tworzyć jakiś content na, na YouTube'a i chuj. Nie kurwa, żeby wszyscy cię wyśmiewali i, i ten, i chuj, nie?
Ja nie zamierzam nikomu nic wytykać palcem ani nic, bo to chyba nie, bo to nie o to chodzi. Nie? Jak wam się wydaje, że ja mam ten stolik, konsolę, wszystko co stoi wokół w tym pokoju, w tym domu, to nie jest za hajs YouTube'a, to jest za hajs, który ja sam muszę, który sam sobie zarobiłem. Szedłem do pracy i pracowałem. Bo żeby kurwa zarabiać na YouTubie, żeby, żeby zarobić na YouTubie, nie wiem, powiedzmy, nie wiem, dwadzieścia złotych, to też trzeba się na... To to nie jest tak jak u pracodawcy, czy powiedzmy, nie wiem, zbierasz se złom i masz. A na, na, na YouTube jest inaczej. Oczywiście. Wszyscy traktują YouTube'a jako kurwa skarbonkę, której, w którą można walić, rąbać i chuj, będzie, będzie, się, będzie się sypała mamona. Niestety nie. Tak to nie działa. Bo zarobki na polskim YouTube to są kurwa koszmarne. Tego większość wiary nagrywa, bo po prostu, no, żeby coś było w internecie, bo uznał, że stworzy sobie kanał i chuj. Jak ktoś ma podejście takie, że robi sobie kanał dla zarobku, no to niech robi dla zarobku, no kurwa, no ale nie ma się co oszukiwać. Żeby tu w Polsce zarobić coś na tych kanałach, o to kurwa, musiał być, nie wiem co, nie wiem co by się zrobiło. Bo nawet ten taki jeden stary, ten zawodowy zbieracz złomu, jest taki kanał, ten Robert, on sam ma osiem tysięcy subskrypcji, a zarabia kurwa tyle co nic. No bo po prostu, no YouTube to nie jest... Jak ktoś traktuje YouTube jako zarobek, to proszę sobie traktuj, no ale trzeba do tego przyłożyć rękę, trzeba do tego przyłożyć rękę, nie? No dobrze, masz chyba subskrypcję, spełniasz ten próg subskrypcji wymagany do tego, żeby zarabiać, żeby mieć odblokowane zarabianie na, na filmach, nie? Ale co, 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 co z tego? Potem odblokowują się donaty, czyli forma wsparcia od widza. Że widz może ci wysłać jakiś tam twoje, widz ci może jakiś siano wysłać, nie? To niech ci wyśle, no to niech ci wyśle, no ludzie, no ale zapamiętaj, pieniądze nie rosną, pieniądze nie są na... Pachus chyba mówi, tylko dwa złote, tylko dwa złote, tylko dwa złote, no ale chyba te dwa złote niestety nie leży na ulicy. To nie jest tak. Ja rozumiem, że on, że on to, że on nie inwestuje w to, żeby to przepierdolić te, te pieniądze, co sobie zarobi, czy dostanie od widzów. No ale co z tego? Bo niestety, no, ja wiem, że Bo, wyko- bo każdy wykorzystuje G T A w jednym, w jednym celu. Wyświetlenia, wyświetlenia, lajki, po-, popularność. Chodzi o to, że G T A tworzy wyświetlenia, bo jak będziesz nagrywał gówno, to będziesz miał gówniany, to jak, jak, jak będziesz nagrywał gówniany content, to ja sobie powiem, a po co to oglądać, przecież to jest szajs. Jakiegoś tam kurwa chuja, co, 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 coś sobie tam na...